Cześć! Witam Was w kolejnej sekundzie dla kwiatów. Nazywam się Katarzyna Greta Szymkowiak. Jestem właścicielką Szkoły Florystycznej w Borówcu. Dzisiaj kolejne wyzwanie na Wasze życzenie. Bukiet za 30, 70 i 150 zł. Dlaczego takie ceny? Ano dlatego, że wybrałam do tego droższe kwiaty niż w poprzednim odcinku. Mamy piękne jaskry. Mam różę gałązkową i alstromerię. Piękne gatunki w pięknych odmianach. Zestawimy sobie mały bukiet, skromny, symboliczny. Jak to mówią, tam! <laughs> Więc nic więcej się nie zrobi, moi drodzy. Kwiaty są piękne, jaskier jest po 10 zł w tej chwili w kwiaciarni u nas, więc to już nam robi bardzo dużą część cenową w tej niewielkiej, skromnej kompozycji. Pobrniemy dalej, bo tak naprawdę widzicie, że to nie robi jakiegoś wielkiego efektu. Jak widzicie, dołożyłam trochę kwiatów. Dwa jaskry, alstromerię, różę i dziką marchew. Trochę zieleni, żeby nam się coś jeszcze więcej pokazało i zobaczymy, jaki nam wyjdzie efekt za 70 zł. No dobrze, zobaczcie, to już jest fajny bukiet. A wystarczająco duży, cena 70 zł. Sami ocencie, czy jest to bukiet, który sprzedacie w waszej kwiaciarni, czy nie. Ale uważam, że warto podnosić poprzeczkę. Mamy tutaj nietuzinkowe kwiaty, za co klient już coraz częściej chce zapłacić. I myślę, że to jest kierunek działania. Co następne? Następny krok. Dołożymy sobie kolejne kwiaty do tego, a mniej więcej podobną ilość. Tak, żeby uzyskać bukiet za 150 zł z fajnych gatunków roślin.
A zobaczcie, tak wygląda bukiet z ciekawych gatunków za 150 zł. A i jak to mówi moja Asia, moja pracownica, sama bym chciała taki dostać. Więc tak jak Asia, życzę Wam wszystkim, żebyście dostawali właśnie takie bukiety. Ciekawe, różnorodne, z wyjątkowych kwiatów. Zapraszam Was na kolejną sekundę dla kwiatów.